To be healed, but he wanted him to be saved.
Jezus nie tylko chciał, aby ten trędowaty był uzdrowiony, ale też, żeby był zbawiony.
On the cross, Jesus died so that you may be set free.
Na krzyżu Jezus umarł, abyś był wolny.
Jesus wanted to give this leper
Jezus chciał dać temu trędowatemu
something greater than the healing of his body.
coś więcej niż tylko uzdrowienie ciała.
He wanted this leper to receive the forgiveness of his sins
On chciał, aby ten trędowaty przyjął przebaczenie swoich grzechów
and the, and the purification of his soul.
i oczyszczenie swojej duszy.
Tonight, the greatest miracle that you can receive
Dziś wieczorem największy cud, jaki możesz przyjąć,
is not the healing of your body.
to nie jest uzdrowienie ciała.
The greatest miracle that you can receive
Największy cud, jaki możesz przyjąć,
is the forgiveness of your sins
to jest przebaczenie twoich grzechów
and the gift of eternal life.
i dar życia wiecznego.
His blood will cleanse you.
Jego krew oczyści cię.
His blood
Jego krew
will cleanse your heart.
oczyści twoje serce.
His blood will cleanse your mind.
Jego krew oczyści twój umysł.
His blood will make you whole.
Jego krew uświęci cię, uczyni cię świętym.
With your hands uplifted,
Gdy mamy tak ręce wzniesione,
I'm gonna ask you to pray this prayer with me.
proszę, abyście pomodlili się ze mną razem tą modlitwą.
And I'm gonna, and I'm gonna ask you to pray it out loud.
I poproszę, abyście się głośno modlili.
Say, Jesus,
Powiedz: Jezu,
Jesus, thank you
Jezu, dzięki Ci,
for giving your life for me.
że oddałeś swoje życie za mnie.
Jesus, thank you for becoming sin for me.
Jezu, dziękuję Ci, że stałeś się grzechem za mnie. Jezu,
I receive
ja przyjmuję
the forgiveness of my sins.
przebaczenie moich grzechów.
I receive the, the gift of eternal life.
Ja przyjmuję dar życia wiecznego.
And I receive
Ja przyjmuję
the healing of my body.
uzdrowienie dla mojego ciała.
Jesus, I receive you.
Jezu, przyjmuję Ciebie.
We're gonna worship Jesus.
Będziemy czcili Jezusa.
Jesus is the healer.
Jezus jest lekarzem.
Jesus is the deliverer.
Jezus jest wyzwolicielem.
Come to him.
Przyjdź do Niego.
Jesus Christ will stretch his hand
I Jezus Chrystus wyciągnie swoją rękę i On cię dotknie.
and he will touch you and he will make you whole.
I On cię całkowicie uzdrowi.
Tyś łaski Prawdy zdrój. Wołam więc, wołam więc święty, święty, Bóg najwyższy, mój Pan. Wołam więc, święty jest nasz Bóg. Wołam więc święty, święty, Bóg najwyższy, mój Pan. Halleluja, święty, święty jesteś, Panie i Boże nasz. Baranek godzien jest, baranek godzien jest, jesteś święty, święty jesteś, Panie i Boże nasz. Baranek godzien jest, baranek godzien jest, jesteś święty.
Just close your eyes.
Zamknijcie oczy.
Father, in the name of Jesus,
Ojcze, w imieniu Jezusa,
I thank you for your goodness.
dziękuję Ci za Twoją dobroć.
I thank you for your love.
Dziękuję Ci za Twoją miłość.
I thank you for your mercy. Jesus, supply all of her needs according to your riches in glory. Fire. Jesus, supply all of her needs according to your riches in glory. Father, in the name of Jesus, I command depression to loose him tonight and healing to come through his eyes.
Ojcze, w imieniu Jezusa ja nakazuję tej depresji, żeby odeszła od niego dzisiaj. Twoje uzdrowienie, żeby do oczu doszło.
In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
We declare that he shall live and not die,
Ogłaszamy, że On będzie żył i nie umrze.
and declare your glory.
I ogłaszamy Twoją chwałę.
Life! Whew. Just Jesus.
Allergy of skin, but God gave me much more.
Ostatnio byłam ciągle czymś zmartwiona i zatroskana i usłyszałam wyraźnie słowa: odpocznij od dzieł swoich.
Works from your deeds.
Teraz ja zajmę się tobą i twoją rodziną.
Amen.
Lift up your hands.
Podnieś swoje ręce.
Jesus, thank you for speaking to her.
Jezu, dziękujemy Ci za to, że do niej przemawiasz.
Thank you.
Wiele mam schorzeń, ale wątroba, tu mam taki wieczny ból jak ćmi ząb, wiecznie. Jak zaczęliśmy się modlić.
She could feel just heat.
Gorąco, później to wszystko jakoś ustało i momentalnie zobaczyłam, jak, jak przy zamkniętych oczach, jak do horyzontu takie chmara, takich jak ptaszki się rysuje. Tak to wszystko gdzieś odlatywało ode mnie.
And, and, uh, and then she could, uh, czyli ból odszedł całkowicie?
Nie boli mnie, bo to ćmienie cały czas nie boli. Odszedł. Całkowicie nie boli.
Yes, completely.
Mogę naciskać, bo
Yeah.
Squeeze it, squeeze it.
wiecznie bolało. Tu. Nie boli.
She, she, it was hurting.
Nie.
Wow. Give Jesus a hand.
Tak.
Say, Jesus,
Powiedz Jezu,
Jezu,
come into my heart.
przyjdź do mojego serca.
przyjdź do mego serca.
Forgive my sins
Przebacz mi moje grzechy
Przebacz mi moje grzechy
and set me free.
i uwolnij mnie.
i uwolnij mnie.
Loose. Whew.
Co doświadczyłeś?
Kiedy trzymałem rękę na głowie i na sercu swoim, prawda, to do, odczułem potężne ciepło i dotyk na sercu.
I felt in my heart
Po prostu krew jakby szybciej płynęła w sercu.
and I could... A miałeś problem z sercem?
Tak, a choruję na nadciśnienie, prawda?
I czułeś, jak ciebie tam Pan dotyka.
Tak, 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 tak. Wyraźny dotyk i tak, taka drożność.
Clear touch of God. Zamknij oczy.
Thank you, Jesus, for touching his heart.
Dziękujemy Ci, Jezu, za dotknięcie Go.
I pray for a good report when he goes back to the doctor.
To jest bardzo... Czekam na to, jak przyjdzie po badaniach od lekarza.
Fire.
Ogień.
Oof. That's the power of Jesus on him.
To jest moc Jezusa.
Wczoraj, zanim zacząłeś się modlić, jak podniosłem ręce do góry, to e, mrowiały mi, miałem mrowienie w rękach.
Yesterday when you were praying,
Później tak jakby coś, y, ktoś mi włożył tak jakby piłkę w obie ręce i, i później to doszło aż do łokci.
and later, and later,
E, dzisiaj, gdy zanim zacząłeś mówić, że jest tu Jezus, poczułem takie lekkie muśnięcie w jedną rękę, wstawiłem drugą i, i one płonęły.
and I could
Ale y, to był taki, nie czułem tego ognia, ale wiedziałem, że one płoną. Taki dziwny ogień, biały taki.
It's, that's the anointing of God on you.
podnieś ręce. To jest namaszczenie Boże nad, nad Tobą.
Father, I pray that when he places the hands on the sick,
Ja, Panie, modlę się o to, aby gdy On będzie kładł swoje ręce na chorych, żeby byli uzdrawiani,
they will recover. Fire on his life.
żeby ogień na jego życie wstąpił.
Fire on his life.
Ogień do jego życia.
Fire on those hands.
Ogień na te ręce.
In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.